Cześć, słuchajcie, właśnie się z Olgierdem zastanawialiśmy, który to odcinek i wyszło, że pierwszy.
Tak. Okazało się, że pierwszy
Ale to nie jest tak, że to dopiero pierwszy, który nagrywamy, tylko to będzie pierwszy, który będzie opublikowany po wstępie, który będzie pierwszy.
publikowany. No to będzie taki odcinek 0.
Więc tamten będzie pilotem w nomenklaturze filmowej, serialowej, a to jest już odcinek episode 1.
Albo odcinkiem... Tak. Tak.
To jest chyba najważniejszy temat dla wszystkich osób, które nagrywają program, podcast i występują przed kamerą, to jest prezencja, wygląd, attitude.
I co zrobić, żeby czuć się dobrze przede wszystkim przed tą kamerą. I żeby wypaść dobrze.
Właśnie tak.
Cześć, tu Olgierd,
Cześć! I Sara, witajcie w podcaście 312 Podcast.
w którym podcastujemy.
O podcastowaniu.
Zapraszamy.
Zapraszamy! Anegdotka, bo omawiamy case study. Przed chwilą, dosłownie 5 minut temu, Olgierd powiedział, nie chcę wyglądać płasko. Bardzo mi się to spodobało. I zapytałam go, co masz na myśli przez wyglądanie płasko.
Wygląd przed kamerą i to, jak ja wypadnę, to jest moim zdaniem z doświadczenia współpraca. To nie jest tak, że ja przyjdę ubrany jakkolwiek, uczesany jakkolwiek i generalnie wyglądający jakkolwiek, tylko to jest współpraca na zasadzie ja się umawiam się z realizatorem, że tak umawiam się, to jest oczywiście w cudzysłowie, ja będę jakoś wyglądał, a ty mnie jakoś ustawisz, nie? I umawiamy się na pewną taką kooperację w postaci, okej, nie chcę wyglądać płasko, ale co to znaczy? To wynika też jakby z jakiejś tam mojej świadomości, jakiejś tam powiedzmy nomenklatury, ale warto mieć taką świadomość przed kamerą, to znaczy, że to będzie płasko, czyli ja jestem tak samo, powiedzmy, moje plecy są idealnie płasko do ściany, najprościej mówiąc, a teraz jak się troszeczkę przekręcę i ja sam na to wpadnę, to też ułatwiam życie realizatorowi, który oczywiście może nam to powiedzieć, bo to też jest, ale to też ułatwia po prostu nam życie. Obopólnie. Bo jeżeli ja się od razu ustawię i realizator tylko spojrzy w ten kadr i powie super, no to ominęliśmy całe tłumaczenia, wyjaśnienia i od razu możemy wskoczyć do nagrania, do programu.
Mhm. Po pierwsze, wygląd z perspektywy kobiety i mężczyzny. To jest coś, to nie to samo.
To nie to samo. No to Sara, z perspektywy kobiety, co jest ważne i co jest... Myślę, że od tego warto zacząć. Czego się kobiety najbardziej boją przed kamerą?
Znaczy, to jest najważniejsze, żeby powiedzieć. To jest największy lęk Największa obawa i najtrudniejszy temat dla kobiet, które tutaj przychodzą z naszych obserwacji, z naszych case study i tego, co widzimy na przestrzeni ostatniego roku, kiedy tutaj nagrywamy.
Mhm.
Niezależnie jak piękna i atrakcyjna kobieta nie przyjdzie, czuje, ma obawy, że nie wygląda ładnie i że coś jest nie tak z jej wyglądem i że nie będzie ładnie wyglądała w kamerze. I gdzieś to jest taki podstawowy lęk, który możemy zminimalizować przygotowaniem odpowiednim.
Tak. Co to znaczy? Co to znaczy się dobrze przygotować?
Po pierwsze, ubrać się w rzeczy, w których czujemy się dobrze, swobodnie, przyjemnie.
Przede wszystkim. Tak.
Nie jest to coś nowego, co jest zupełnie nie z naszej bajki, ale wydaje nam się, że może będzie dobrze wyglądało w kamerze, albo jest wystarczająco eleganckie, albo zbyt mało eleganckie. Absolutnie nie. My dzisiaj nawet przerobiliśmy minimalnie ten case z Olgierdem, tak, który normalnie chodzi w czarnym t-shircie, nie tym samym codziennie, ale chodzi w czarnym t-shircie i założył coś innego, co było ładne i eleganckie i formalne, ale ja po jego mowie ciała, po tym jak się wypowiadał, jak siedział, widziałam, że nie czuje się swobodnie.
Tak było. Coś takiego bardziej formalnego.
I mimo tego, że wypadł dobrze, to nadal <laughs> nie był sobą i to gdzieś tam w bardzo dużej mierze wpływa na to, jak się czujemy.
Dziękuję.
Mamy już ten stres siadając tu przy tym stole, przy mikrofonie, przed kamerą, jeżeli nie robimy tego zawodowo i nie robimy tego od dłuższego czasu, więc minimalizujemy sobie te wszystkie dodatkowe stresy i lęki, przychodząc w ubraniu, które nie jest białe.
Tak.
To jest pierwszy tip i które lubimy, w którym czujemy się dobrze.
Tak, które jest do nas luźne, które założyliśmy jeden, drugi, trzeci raz. Wiadomo, że nie założymy czegoś, w czym śpimy, ani takiego tak zwanego dochodzenia po domu, chociaż nawet ja po domu na przykład chodzę tak. Ale niektórzy mają piżamę albo podartą koszulkę, tak? Więc tu nie chodzi o to, żeby się stroić jak na jakiś bankiet, chyba że nasza formuła naszego programu tego wymaga, no bo też miejmy z tyłu głowy świadomość tego, że no czasem są okazje, gdzie trzeba się ubrać, czasem są goście, których zapraszamy, którzy na pewno wiemy, że ubiorą się w garnitur, a może nasz program jest taki, że ubieramy się w garnitur.
Albo na co dzień ubieramy się w garnitur i to jest nasze comfort zone, tak.
Albo na co dzień ubieramy się w garnitur, ale to jest też inna sprawa, bo jak na co dzień się ubieram w garnitur, no to jestem z nim obyty, czuję się z nim komfortowo i swobodnie. Natomiast jeśli nie, a wiem, że na przykład mój gość będzie, dla mojego gościa to jest codzienność i chciałbym się pod niego podstosować, to założę garnitur na przykład, albo chociażby koszulę, ale warto wybrać taki, jeśli oczywiście mamy więcej niż jeden, W który jest wygodny, który jest komfortowy, który tutaj nas nie ściska, nie krępuje ruchów, który może będzie wyglądał pięknie, ale to będzie widać, słuchajcie, kamera jest bezwzględna, ona widzi wszystko. I każdy taki dyskomfort, który jakby wyjdzie z naszego ciała, zobaczy, a i też wy sami wewnętrznie, nie oszukujmy się, czujecie i będziecie czuć, że to nie jest moja druga skóra.
Mhm.
A to jest przede wszystkim najważniejsze i myślę, że to jest taki pierwszy punkt. Ubranie ma być moją drugą skórą. Mam się w tym czuć dobrze, mam się w tym czuć komfortowo i mam w tym czuć się gotowy na rozmowę o wszystkim. O polityce, o muzyce, sztuce, o gospodarce, co by to nie było. Myślę, że jakby tak z mojej męskiej perspektywy tak to bym określił.
Mhm.
Na pewno ja bym też unikał nakryć głowy, ze względów też oświetleniowych, bo możemy sobie cień zrobić niepotrzebny. Ale to też zależy, jakie to są nakrycia głowy. Czasem warto na przykład przynieść do nas, sprawdzimy sobie, założymy, najwyżej zdejmiemy, ale też nie budujmy całej kreacji pod nakrycie głowy na przykład, jeśli nam się zrodzi taka koncepcja. Nie?
Też jest warto przynieść ewentualnie kilka outfitów, jeżeli nie jesteśmy pewni, bo spotykamy się dość często z taką sytuacją, że ktoś nie jest pewny, w czym będzie dobrze wyglądał i my mamy zawsze na to czas, wygospodarowany czas, żeby przebrać się, zobaczyć, co wygląda ładnie w kamerze.
Tak. Dokładnie.
Mamy to na podglądzie, więc gdzieś tam idziemy do momentu, kiedy czujemy, że wszyscy jesteśmy zadowoleni. Też to, co my lubimy robić z naszymi tutaj nagrywającymi, to jest szukanie takiego wizerunku, w którym ktoś czuje się dobrze i się sobie podoba. To jest w ogóle słowo klucz.
Tak. To jest ważne. My musimy się sobie podobać, bo to, że ktoś nam będzie wmawiał, że o, super wyglądasz, jeśli ja w to nie wierzę, nikt nie sprawi, że ja w to uwierzę.
My się musimy tak.
I myślę, że to szczególnie po damskiej stronie.
Tak, więc słowo klucz, podobam się sobie.
Tak.
Dla nas jest fajnie zobaczyć, kiedy ty się sobie podobasz. Więc pokazanie jakichś referencji, nagrania, zdjęcia, bo my wtedy wiemy, który profil jest według ciebie bardziej korzystny, bo to ja na przykład patrzę na kogoś i podoba mi się lewy, prawy profil, ale osoba mówi, że absolutnie z lewego profilu nigdy w życiu i trzeba to uszanować, w sensie my chcemy to uszanować.
Jakieś zdjęcie, gdzie... Tak.
Także po to mamy różne konfiguracje ustawień i stołu i siedzeń, tak, żeby każdy się sobie podobał.
Dokładnie. Też co do ubioru, też nie bójmy się tego, że no, Tak jak powiedziałem na wstępie, my jesteśmy dla Was. Więc jeśli nie jesteśmy pewni, mamy chwilę w domu, zróbcie zdjęcie, wyślijcie zdjęcie i zapytajcie po prostu, ej, słuchajcie, czy to będzie dobrze wyglądało w kamerze. To tyle. To jest naprawdę nie wymaga dużo, dużo wkładu. Możemy dzięki temu uniknąć wielu różnych przykrości, czy już nagraniu niepotrzebnych sytuacji.
Ale wiesz, chodzi o zadowolenie z efektu końcowego.
Tak, tak. No ale wiesz, jeśli...
Bo jakby to jest cel.
Dokładnie. Więc jeśli ja na przykład zrodzi mi się koncepcja, jestem w domu, o, wiem, że na przykład jutro mam nagranie, a może zarzucę sobie to, nie? I okej, dobra, fajnie, fajnie. I można sobie po prostu zrobić zdjęcie, wysłać do nas i zapytać, ej, słuchajcie, bo to mi się podoba, fajnie to wygląda, czy to będzie dobrze wyglądało w kamerze? I my wam szczerze odpowiemy, czy to będzie dobrze wyglądało w kamerze. W 90% przypadków, jeśli nam się nasze ubranie podoba, w 90% przypadków dobrze wygląda w kamerze.
Mhm.
Jeśli nie jest białe. <laughs> Takie, mówimy o takiej bieli, śnieżno-białej bieli.
Jeszcze w kwestii kobiet dochodzi nam makijaż i włosy. Czyli to jest taka kolejna bolączka pań.
Tak. No włosy też u mężczyzn, ale faktycznie makijaż jest kwestią, którą warto podnieść.
Tak, u nas w studiu jest przestrzeń do zrobienia sobie makijażu, czyli nie musimy przyjść już umalowane. Wiadomo, że nie każdy potrzebuje i generalnie na co dzień się maluje. Jeśli tego nie robi, to też nie musi, bo my tak pracujemy tutaj ze światłem, żeby nikt się nie świecił i nie było tego typu problemów.
Dokładnie. Wiadomo, że backupowy jakiś tam puder, jeśli tam się ze stresu coś tam na czole się zacznie błyszczeć, ale to nie są rzeczy, które to nie wymaga całej toaletki i asystentów od makijażu.
Mhm. Znaczy, zdarza nam się, że są potrzeby programowe, gdzie przychodzi profesjonalna make-upistka, charakteryzatorka i ktoś, kto pracuje nad naszym wizerunkiem, ale to są już sytuacje, powiedzmy, większych formatów. Na takie programy podcastowe formaty raczej szykujemy się samodzielnie, więc warto też przyjść w makijażu, w którym czujemy się po prostu dobrze.
Tak, ja też myślę, że warto tutaj dodać, że uważam, to ja zauważyłem jak od strony realizatora, że znacznie lepiej panie wypadają, kiedy malują się tutaj, bo to są trochę inne warunki oświetleniowe i ja mogę zawsze podejść albo mogą mnie podpytać, słuchaj, Olgierd, czy to nie jest za dużo na przykład? Mówię, dobra, to chodź podejść do światła, zobaczymy w kadrze.
Mhm.
No i od razu możemy pracować w tej materii, a jak już przyjdziemy umalowane, nie mając już narzędzi do malowania, no to no ciężko będzie potem, no nie wiem, zmyjemy, jak zmyjemy, no to już nie dodamy, chyba że mamy swoje rzeczy, no ale jeśli nie mamy, no to jest problem. Więc ja polecam przychodzić do nas i poświęcić sobie te pół godzinki wcześniej, czy tam ile potrzebujecie i pomalować się samemu. Tutaj, na miejscu.
Efekt jest inny, dobrze wiecie, że jak się malujecie, jak jest różne światło, różnie wyglądacie, ale skoro robimy się pod nagranie tutaj, to zbliżajmy warunki takie najbardziej do tego, jakie będą panowały na nagraniu.
Nie słyszałam chyba nigdy od mężczyzny, ja się sobie nie podobam po nagraniu albo przed nagraniem. U kobiet to jest zdanie, które bardzo często pada.
Na pewno jest częściej, tak, ale jest to znacznie rzadsze, ale na pewno nie jest tak, że to w ogóle nigdy nie pada.
Jest częściej.
Pada rzadziej. Mi się wydaje, z tego co ja zauważyłem, no to mężczyznom bardziej zależy, żeby brzmieli mądrze. Że najczęściej jak pytają mnie panowie po nagraniu, to pierwsze pytanie brzmi, czy nie gadałem jakiś głupot? Czy to brzmiało ciekawie? Czy wypadłem właśnie pod tym kątem takim merytorycznym? Czy wypadłem dobrze? To jest częściej to słyszę to pytanie niż od pań. Od pań częściej faktycznie słyszę, że też pada oczywiście od prowadzących szczególnie, czy to było ciekawe, ale faktycznie tam jest większe, bardziej kładą uwagę na wygląd niż panowie. Ale to też nie jest tak, że jakby nie bagatelizujemy tego oczywiście, tak? No bo każdy chce wypaść dobrze. I tak naprawdę panowie też nie wstydźmy się tego, że się trzeba czasem popudrować, bo się świecimy, że trzeba poprawić włosy. Nie wstydźmy się tego, to jakby to nie są, to są warunki kontrolowane, robimy to pod kamerę, to jest formuła programu, to nie jest ani śmieszne, ani to nie jest wstydliwe, to jest normalne, szczególnie dla nas, my jesteśmy z tym zaznajomieni i po prostu nie bójmy się tego. Nie bójmy się tego i myślę, że jakby tak naturalnie przechodzę do jednej rzeczy, która jest taką dość cenną, wydaje mi się, radą w tej materii i to jest rada dla pań i dla panów. Komunikujmy. Mówmy po prostu, że coś mi się nie podoba, że coś bym zmienił, czy jeśli chodzi o kadr, czy ja sam sobie, czy że potrzebuję 15 minut powietrza, potrzebuję zapalić cokolwiek. Bo tu chodzi o to, że to wy macie się dobrze czuć. Będziecie się czuć dobrze, to i będziecie mieć świetny materiał. Bardzo ważna rzecz i bardzo ważna rada, mówcie nam. Mówcie nam, bo my nie siedzimy wam w głowach. Chcielibyśmy bardzo, <laughs> pod tym kątem oczywiście, ale nie siedzimy i naprawdę nikt tu się na nikogo nie obrazi. Wiadomo, że formuła, wiadomo, ale nikt się na nikogo nie obrazi, jeśli powiemy, że ten kadr mi się nie podoba. I to jest okej, co możemy zmienić. Pracujemy, szukamy. Szukamy, dopóki nie znajdziemy czegoś, na co oboje się zgodzimy, że jest fajne. I wtedy dopiero zaczniemy.
Tak. Dlatego zawsze przed naciśnięciem magicznego rek Pokazujemy kadry do akceptu. Bez akceptu kadrów nie zaczynamy nagrania.
Dokładnie, dokładnie. Zawsze dostajecie od nas podgląd z kamery na bieżąco. Tak to będzie z takim, nie wiem, ja często mówię, słuchaj, tak to wygląda. Podoba ci się, nie podoba ci się, coś zmieniamy, czegoś szukamy, jest okej. Jest okej, robimy, nie jest okej, zmieniamy, szukamy i nie bójmy się, że to zajmuje czas.
I też dlatego warto powiedzieć, jeżeli coś pokazujemy, to my oczekujemy na feedback, nawet jeśli będzie krytyczny.
Dokładnie.
Więc to też jest kluczowe, żeby nie bać się komunikować, że coś się nie podoba, bo to też ma potem wpływ na samopoczucie i na lęk przed efektem końcowym. Wiemy, co robimy, ale słuchamy was. Jeżeli komunikat jest, że absolutnie nie czuję się w tym komfortowo, to szukamy takiego rozwiązania, żeby był ten komfort.
Dokładnie. To jest coś, myślę, że to jest coś, co ja będę powtarzał, że my jesteśmy tutaj dla was i korzystajcie po prostu z tego. Nie bójcie się z tego korzystać, za to też płacicie i też nie bójmy się tego mówić. Korzystajcie po prostu z tego. Po to my tutaj jesteśmy. Wspomnę to jeszcze raz, to jest bardzo ważne. Nikt się nie obrazi na to, jeśli powiecie, że coś nam się nie podoba. Przychodźcie, komunikujcie, korzystajcie. Jeśli jest taka potrzeba, jeśli potrzebuje, bo też jesteśmy w pełni na to otwarci. Możemy się spotkać wcześniej, możemy omówić jakieś kwestie wizualne właśnie, a czy może takie ubrania, a może takie ubrania, a jakie kolory, a jaka scenografia, a czy moje ubrania będą pasowały do scenografii. Im więcej zrobimy przed nagraniem, im więcej takiego, powiedzmy po prostu, im więcej poświęcimy czasu na przygotowania, tym mniejsze mamy ryzyko, że już podczas nagrań coś pójdzie nie tak. Bo też jakby to też nam daje taki fajny psychiczny komfort. Wiem, że spotkałem się, czy pisałem, czy mailowałem, czy rozmawiałem przez telefon, czuję się przygotowany, przygotowana, obgadaliśmy to, po obu stronach wiemy, co robimy i po prostu przychodzimy już gotowi. I to jest zupełnie inne, inaczej się rozbiegamy wtedy przed kamerą, od razu możemy wskoczyć w nagranie i to jest zupełnie inna energia, zupełnie inna aura, świetnie to wtedy brzmi, od razu to czuć. Od razu też realizator czuje, że no fajnie, że przygotowaliśmy się wcześniej, bo ja to słyszę w słuchawce, widzę to w kamerze, to działa, to robi robotę, też z tego korzystajcie, nie bójcie się tego.
Ja bym dodała, że mamy w zespole osobę, która może wesprzeć w takim generalnie wizualu, czyli w przygotowaniu nas od strony stylizacji, uczesania, makijażu, tak żeby to było pasujące w ogóle do zamysłu i tematu programu, do scenografii i można skorzystać z usługi takiego specjalisty.
I widzimy, że gdzieś tam w jakichś formatach takich powiedzmy już programowych, gdzie jest to format długoterminowy, gdzieś bardzo sfokusowany na konkretny temat, no to sprawdza się też skorzystanie z usługi takiego specjalisty, bo też nie każdy, nie wiem, ma swój styl albo też umie znaleźć ten swój comfort zone przed kamerą w swoim jakimś takim obecnym stylu, nie wiem, sposobie malowania się czy uczesania, więc są takie osoby, które profesjonalnie zajmują się przygotowaniem nas, naszego wizualu, takiego overall przed nagraniem, ale to się robi przed, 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 przed nagraniem, czyli w momencie, kiedy tworzymy zamysł, koncepcję programu, podcastu.
Tak.
Tak.
Tak. Myślę, że z tego miejsca też warto wspomnieć o jeszcze jednej osobie, która już podczas nagrania samego może być takim naszym wsparciem, czy wszystko się zgadza, tak? Czy takim, nie wiem, takim dobrym duchem, że tak powiem, myślę, albo czy aniołem stróżem, który po prostu spojrzy w kadr i będzie analizował ten kadr tylko pod kątem tego, jak dana osoba wygląda. Też mamy kogoś takiego w zespole, wtedy przygotowujecie się z tą osobą, właśnie briefujecie się, pokazujecie, na jakich zdjęciach się sobie podobacie i zadaniem tej osoby jest zadbać o to, żeby dokładnie zapewnić cały jakby komfort psychiczny wasz związany z poczuciem tego, jak wyglądacie przed tą kamerą.
Znaczy zazwyczaj rola tej osoby jest, zakres obowiązków takiej osoby jest bardziej obszerny niż tylko zadbanie o wygląd, bo też ciężko to zdefiniować, czy to jest menadżer, czy producent, bo to gdzieś tam to już jest trochę rola tego typu, ale też często taka osoba pilnuje także treści.
Tak, no ale to już nie chciałem w to wchodzić, bo
Tak, ale no warto to złączyć w całość, bo jest to oczywiście strona wizualna, ale to też wchodzi razem w pakiecie z kontrolą treści, merytorycznej treści.
warto nadmienić. Tak. Też ten ktoś ma za zadanie zwrócić uwagę, czy to, co mówicie, jest ciekawe, czy nie odchodzicie od tematu, czy ta rozmowa zmierza w kierunku, w którym wcześniej ustaliliście, że ma zmierzać. Jak najbardziej.
Tak, bo w zakresie podstawowym robi to u nas realizator. Jeżeli pojawia się taka chęć ze strony osoby nagrywającej, my zawsze to proponujemy, bo też jeżeli tak jak realizator jest osobą, która jest z boku i która bardzo obiektywnie pierwszy raz słucha tej treści, też może mieć jakieś fajne feedbacki już na bieżąco.
Tak, no to też Warto nadmienić jedną rzecz. My staramy się nie ingerować w waszą treść. I tak naprawdę to wy wiecie najlepiej, co chcecie powiedzieć. Wiadomo, że jeśli jakieś zdanie wypadnie nieskładnie, no to się na to zwróci uwagę. Natomiast uważam, że warto mieć kogoś takiego, który po prostu będzie naszym takim pilnującym, czy wszystko się zgadza zgodnie z tym, co ja sobie wymyśliłem, wymyśliłam, że chcę powiedzieć, że chcę wyglądać, że chcę poprowadzić tę rozmowę.
Dobijając do brzegu, cieszymy się, ja się bardzo cieszę, że możemy podzielić się naszymi doświadczeniami zdobytymi w boju.
No, doświadczeniami, poradami, radami.
Tak, i liczymy, że będzie to przydatne i pomocne w planowaniu podcastowania i programowania, nagrywania.
Tak. Korzystajcie z tego.
Korzystajcie. Następny temat to jeszcze się zastanawiamy, w jakiej kolejności, ale wydaje mi się, że dykcja i głos i brzmienie to jest coś, co jest bardzo ważne.
Tak, i na pewno będzie to jeden z tematów, któremu poświęcimy dłuższą chwilę.
Tak, dokładnie. Więc nie przedłużając,
Dziękujemy Wam za wysłuchanie.
za uwagę, zachęcamy oczywiście do zostawienia śladu po sobie, <laughs> zadawania pytań, bo oczywiście nie wyczerpaliśmy całych zasobów tego tematu,
Tak, każdy temat jest tak złożony, tak zawiły, że można o tym opowiadać godzinami. Na pewno fajnie pisać w komentarzach, co możemy powiedzieć jeszcze, może jakieś porady od siebie, jakieś własne obserwacje.
więc
I na pewno jesteśmy otwarci na następne tematy odcinków.
Dokładnie, także znajdziecie nas na Spotify, YouTubie. To są długie odcinki, krótkie na socialach, więc
Instagram, Facebook, TikTok,
312 podcast.
podcast
Także do usłyszenia next time. See you next time. Ja mam taki podcast, który lubię słuchać, Drama Queens. Tak, amerykański. I one zawsze jak kończą, to jest see you next time.
amerykański. See you next time.
<laughs> Bye.